Witam Was bardzo serdecznie z tej strony mikisteve jeden, a to jest poradnik, jak pobrać i zainstalować grę Subway Surfers. Tak więc um, wchodzimy w Mozilla Firefox, Google, wpisujemy Subway, um, podam link w opisie oczywiście. Um, tak, to to. Coś tu pobierzemy, wchodzimy w to. To. To, pobrane. Wchodzimy w folder, te, wchodzimy w ten Subway Surfers, tak. Możemy zamknąć. Wybieramy, jaki mamy język. Rosyjski, ukraiński oraz angielski. W moim przypadku będzie angielski. Wciskamy później OK. Next. Tutaj wybieramy folder, w którym mamy zainstalować to. Next. Next. Create a desktop icon. Stwórz na e, pulpicie ikonę. Tak. Jeżeli ktoś nie chce, to może odznaczyć. Next. Install. W tym przypadku nam się instaluje. Um, finish. Pokażę wam teraz let's play z tej gry, jak ona wygląda. Wrócę do was za chwilkę. Witam was ponownie. Jak widzicie, gra jest dokładnie tak sama, odwzorowana jak na tablecie lub smartfonie, smartfonie Android. Nie wiem dlaczego, ale czasami są takie błędy, że sam skaczę, ale to jest normalne. No i właśnie ona tak wygląda. Pokażę wam teraz sklep. Możemy tutaj kupić co chcemy. Widzicie? I tak więc y, pokażę wam jeszcze postacie, jak one wyglądają. Taka. Tak więc y, tak one wyglądają. Wybiorę to może. Y, co mam jeszcze powiedzieć na temat tej gry? No, jest fajna. No i co? Um, co mam jeszcze powiedzieć? Na, um, hmm. Nic, dobra. Um, pokażę wam jeszcze, jak gram. Dopalacz. A nie wiem dlaczego, ale widzicie, jaki błąd jest. Jaki ten z tym jetpackiem. Czasami się tak dzieje, a czasami nie.
Nie jest to mocno takie trudne. Można w, e, wprawę i można już się nauczyć tak mocno, że aż że później będziesz takim hardcorem, że naprawdę. Mój maksymalny rekord to tutaj chyba czterdzieści, nie, czterysta trzydzieści dwa tysiące, ale na cheatach, e, takich e, cheat engine używałem, no. Um, jak widzieliście, gdy mamy takie, y, używamy, gdy, no, gdy używamy mm, desek, to nam po prostu, gdy coś walniemy, to wtedy y, usuwa, usuwa to. Więc gra tak wygląda, jak widzicie. Jest dokładnie tak samo. Oj. Tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.